Cool, nie? Ja nie zastanawiać się, czemu mam taką zabawkę. Otóż gościu, który był lektorem w Tomasie se umarł.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
Wypiję za to. Kurwa. A więc tak, w dzisiejszym odcinku po pierwsze Big F dla tego pana, okej. A po drugie to ten. Yy, zrobiłem sobie kolejny research na temat aplikacje. I dzisiaj pogadamy sobie na temat Snapchata. Wytyczne dla społeczności. Treści nacechowane seksualnie. Snap zakazuje prowadzenia kont promujących lub rozpowszechniających treści pornograficzne. Kurwa, muszę us-
Użytkownikom nie wolno zamieszczać, zapisywać ani wysyłać treści zawierających nagość lub seksualnych udziałów osoby poniżej osiemnastu lat, nawet ich samych. Nie wolno również prosić małoletnich osób o wysyłanie zdjęć lub prowadzenie rozmów nacechowanych seksualnie.
Znam ludzi. To może być dziwne. Znam ludzi, którzy robią to. I to nie jest nic dziwnego, no ale najwyraźniej, no kurwa, nie można. Jakby no nie mamy jeszcze osiemnastu lat. Jak chcecie kolejny powód, dlaczego tak nie robić jeszcze, to za chwilkę się dowiecie. Mowa nienawiści i fałszywe informacje. Snap zakazuje umyślnego wprowadzania w błąd lub rozpowszechniania fałszywych informacji wprowadzających innym osobom kurwa, wyrządzających innym osobom krzywdę, na przykład zaprzeczenia historyczności tragicznych wydarzeń.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just
Regulamin usługi Snap Incorporated dotyczy użytkowników mieszkających w Stanach Zjednoczonych. Użytkownikowi nie wolno kopiować, modyfikować, powielać, sprzedawać lub wydzierżawiać jakiejkolwiek części naszych usług. Dobrze wam poszło z Snap Story.
Wiele usług umożliwia użytkownikom tworzenie i wysyłanie, zamieszczanie i przechowywanie treści. Użytkownik korzystający z tych samych korzystający z tych funkcji zachowuje wszystkie początkowo przysługujące mu prawa własności do treści, udzieloną jednak licencji na korzystanie z nich. Zakres licencji uzależniony jest od konkretnych usług i wybranych ustawień.
Powtórka z rozrywki przy Instagramie. Chociaż nie mamy takiego obowiązku, możemy sprawdzać, przeglądać, filtrować i usuwać treści użytkownika w dowolnym momencie i z dowolnego powodu, w tym również w celu świadczenia i rozwijania usług lub jeśli uznamy, że treści te naruszają niniejsze warunki. Niezależnie od tego użytkownik jest jedyną osobą odpowiedzialną za treści, które tworzy, wysyła, zamieszcza lub przechowuje w usługach. W sensie <laughs> takie tradycyjne umywamy rączki, to nie my zrobiliśmy to, ale jak coś jest spoko, to, to już jest nasze, ale jak coś jest złe, to to już tylko i wyłącznie
Kurwa twoja wina, tak?
Już nawet nie mówię o tym, jak macie napisane jakieś To albo to. To radzę szybko usunąć, bo zaraz ktoś może na to wejść, na to popatrzeć albo zrobić coś z tym gorszego.
Informacje przesyłane do funkcji Story, które zostały ustawione jako widoczne dla wszystkich, a także treści, które użytkownik wysyła do usług wykorzystujących crowdsourcing, w tym nasza Story, zwane są dalej treściami publicznymi. Na wszystkie treści przesyłane do usług inne niż treści publiczne użytkownik udziela Snap Incorporated i podmiotom z nią powiązanym nieograniczonej terytorialnie bezpłatnej, zbywalnej licencji i z prawem udzielania sublicencji na hostowanie, przechowywanie, wykorzystywanie, wyświetlanie, powielanie, modyfikowanie, adaptację, edytowanie, publikowanie, rozpowszechnianie tych treści.
W zakresie, w jakim jest to niezbędne, gdy użytkownik tworzy, przesyła, wysyła lub zamieszcza treści publiczne albo w nich występuje, udziela również Snap Incorporated podmiotom z nią powiązanym i partnerom biznesowym nieograniczonej przedmiotowo, terytorialnie i czasowo licencji na wykorzystywanie imienia, nazwiska i wizerunku i głosu użytkownika, w tym połączeniu z treściami komercyjnymi lub sponsorowanymi. Oznacza to między innymi, że użytkownikowi nie przysługuje żadne wynagrodzenie od Snap Incorporated, podmiotów z nią powiązanych i partnerów biznesowych w razie pojawienia się jego imienia i nazwiska, wizerunku lub głosu w usługach, czyli w aplikacji Snapchat czy na platformie jednego z naszych partnerów czy na platformie jednego z naszych partnerów biznesowych.
Kurwa, usunę snapa zaraz. Na pewno tędy droga, jeśli się jest sławnym i na przykład ma się snapa i jakby Snapchat możesz sobie od buta po prostu wziąć twój wizerunek i na nim kurwa zarabiać i nie przysługuje ci za to wynagrodzenie. Okej! Podpunkt pięć. Prywatność użytkowników jest dla nas ważna. Jak już mówiłem, ten regulamin jest kurwa naprawdę długi. Będzie druga część. Na razie. Dzięki za oglądanie. Jeśli ktoś to obejrzał. A i jeszcze na koniec. Na zdrowie. Not cool Snapchat, not cool.